Okej, kto wymienia?
Ja.
Dobra. To karty na stół. Poker.
Ty oszuście!
Oszukiwała. No wiesz. Nie oszukiwałam.
Kolejny raz!
Niemożliwe.
No właśnie.
Niemożliwe.
Kolejny raz! Wygrywasz pod rząd.
Jezu, znowu.
O co chodzi? Co się stało?
Co się stało?
Jezu, Maja chyba zemdlała.
Maja. Mała.
Maja!
Maja.
Maja!
Maja.
Maja. O. Ola!
Maja.
Ola. Maja, sprawdzę jej tętno. Ola. Jezu, jedź.
O Jezu.
Chodź stąd, chodź, chodź.
O nie, nie żyje.
Nie żyję!
Uciekamy! Szybko!
Jezu. Policjanci, to już ofiara!
Dobrze, kim była ofiara?
To Maja Nowicką!
Dobra, to co się stało?
Graliśmy w pokera i ktoś ją zabił!
Dobrze, dziękuję.
Paulina, wszystko będzie dobrze. Nie wiem, ktoś zabił. Czasu nie odwrócimy, to się stało tak szybko.
Janek.
Racja, ciszej.
O, a co to? Uuu, a paczka.
Faktycznie.
No, ofiara.
Dobrze.
Nie dowierzę w to, co się stało.
No i Mietek, co o tym sądzisz?
Myślę, że to było morderstwo bardzo dobrze przygotowane i z premedytacją.
Co sądzisz o tej sprawie?
Bardzo jest podejrzana. Nie sądzę, żeby tak nagle ktoś zginął. Dowody mówią, że to jedna z dziewczyn.
Ale były jakieś ślady, zawał czy, czy zabójstwo?
Raczej, raczej wątpię. Zabójstwo z premedytacją według mnie.
No musimy zająć się tą sprawą, no to jest dosyć ważne.
Dokładnie. Wziąłem koronera. Zbysiu, musisz przyjechać. Było morderstwo. Musisz zbadać ciało. To Maja.
Hmm.
Co my tu mamy?
Poker. Ciekawy.
Jedna głęboka rana, zadana ostrym nożem. Śmierć na miejscu.
No dobrze. Dzięki dziś.
Hmm. Tajemnica.
Zacznijmy od Poli Zaręby.
Ofiara zabrała oskarżonej miłość swojego życia.
A może Ola Andziak?
No, ofiara jest winna złamanej ręki oskarżonej, zawsze porównana za morderstwo.
A może Paulina Filipek?
No, przyjaciele i rodzina też się liczą, zawsze trzeba ich przepytać. No,
I Karolina Dodecka.
Z zeznań wynika, że Karolina no, przegrała z, z ofiarą dużo pieniędzy. Dobrze, Mieciu, robimy przeszukanie.
Dokładnie.
Yeah.
Przepraszam.
O, dzień dobry.
Pani Pola Zaręba?
Tak?
Mamy nakaz przeszukania pani ogrodu.
E, dlaczegoś to w sprawie Mai Nowickiej?
Dokładnie.
E, bardzo proszę.
Dobrze, zaczynamy stamtąd.
Dobrze, mój.
Narzędzie zbrodni to nóż.
O, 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 ja wal. Mieciu, za co znalazłem?
Dobrze! Idziemy to zbadać!
Dobra.
Idziemy zbadać odciski palców.
Dobrze, Mieciu, jedź.
O, ja.
O, dzień dobry. Jest pani podejrzana.
Jest pani aresztowana.
E, dlaczego?
Mamy niepodważalne dowody.
Nie wierzę, że to Pola zrobiła.
No wiesz, nie, <coughs> nie mamy pewności.
A może to któraś z nas?
Możliwe.
Księże Michał Juszu, przyszły wyniki badań. Zobacz.
Hmm, ciekawe. O, tego się bym nigdy nie spodziewał. He, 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 nie. U, zabójcą jest?
A! Żądam adwokata! A! A!
Ach, po co ja to zrobiłam? Maja była moją najlepszą przyjaciółką i nie warto było jej zabijać dla pieniędzy. Zdradziła sekret, który mógł mi pomóc zbić fortunę, pokłóciłyśmy się i byłam bardzo zła, dlatego ją zabiłam. Chociaż teraz żałuję.
No, wszędzie.
Co?
Za siebie, przed siebie.
Kulą!
I am Dracula!
Dobra, już do widzenia wszystkim.
A baba, baba.
Ej, to weźmy nóż. Jedziemy. Jedziemy.
Ale z drugiej strony to wyjdzie, że to zrobi.
Janek.
Dobrze. Proszę się uspoko- Uspokójmy się.
Ja to nie wiem, co się tam
O! Świeży
Skopana przez ojca Mateusza, a nie, na odwrót. Skopany przez Paulę właśnie. Uwaga, spoiler.
Ojeju!
O. No i ojciec Mateusz nie dożyje, nie dożyje do kolejnego odcinka.
Zwłoki Michał Jusza. Nie no ludzie, nie, super, nigdy tego nie Weźcie zejdźcie do, do czyjegoś domu.
Powtórka z Co się stało?
Co się stało? Maja! Maja!
Maja!
Maja!
Lutor się wy...
Karolina jest podejrzaną. Agata, na, nasza makijażystka i...
Nic nie malowałam.
I...
Ja taka nie jesteś tam w ziemi.
I ka- co? Jak się to nazywa? Ten kto?
Kamerzysta, ale ja nie kręcę praktycznie nic.
Kamerzysta. Ola. Podejrzana. Ojciec Luthor. A i Dracula.
Jak, jak...
A, <laughs> A tam na trampolinie. A, czekaj, ktoś weźmie mnie?
Właśnie. O, tam na trampolinie.
Jestem. Ola! Podejrzana. Czekaj, chcę to zrobić tak fajnie. Co powiesz, Maja, do kamery?
Jest okej? Co powiem? E, Było śmiesznie.
Jem kupę ze smakiem.
Było śmiesznie.
A ja jem kupę ze smakiem.
Fajnie było.
Ej, bo Maja już idzie, żegnamy Maję.
No idę, papa. Marka zabieram.
Marek! Koniec.
W roli księdza Michał Jusza wystąpił Michał Lutomirski, zdobywca Oscara. W roli policjanta Mietka wystąpił Jan Schmidt.
W roli zabójcy wystąpiła Paulina Filipek.
W roli głównej podejrzanej wystąpiła Pola Zaręba. Okay. W roli ofiary Maja Nowicka.
No widzę.
W roli koronera zagrał Marek Kurzelewski.
Marek Kurzelewski.
W roli koleżanki Mai i podejrzanej wystąpiła Ola Andziak. W roli koleżanki Mai i podejrzanej wystąpiła Karolina Dolecka.
Ducha.
Kamerzystką była Agata Kupczyńska. Jon and Lutz Productions, Boys and Girls International Studio!
Production and Girls International Studio.